Dzień dobry, kochani. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać trzy proste triki, które polepszą Wasze zdjęcia. Pierwszym aspektem jest ogniskowa, jaką używacie. Bardzo dużo początkujących fotografów krajobrazu idzie, pcha się w ten szeroki kadr, szeroki kąt. No ale on nie zawsze nam fajnie służy. Kochani, nawet jeżeli mamy taki zwykły, kitowy obiektyw, tu mam akurat przykład z Lumixa 12-60. Słuchajcie, wiele osób robi właśnie na tych 12-18 mm. No jednak jest to zbyt szeroko. Kochani, domknijcie sobie, znaczy domknijcie. Wydłużcie sobie tą ogniskową troszeczkę, dajcie na 60, 70 mm. Jeżeli macie teleobiektywy, róbcie na teleobiektywach, nawet na 200 mm, a zobaczycie, ile wasze zdjęcia, jakiego fajnego wyrazu nabiorą. Fotografia wykonana na szerokim kącie zazwyczaj jest taką ciężką fotografią. Za dużo się na niej dzieje. Jak dla przykładu tutaj mamy takie zdjęcie wykonane na 28 mm i tak no, tego zboża tu na dole ewidentnie jest zbyt dużo. Tutaj ono już traci swoją strukturę, zaczyna się droga. No nie jest to tak ciekawie. Do tego wszystkiego tutaj ta linia horyzontu, a raczej wszystko, co jest na tej linii horyzontu, jest po prostu małe. No jedynie co tutaj ten szeroki kąt ratuje, to słoneczko i te chmury łącznie z tymi opadami deszczu, które tutaj widać. Jednakże no, taka fotografia jest fotografią dosyć ciężką w odbiorze. Osobiście polecam używać właśnie dłuższych ogniskowych, troszeczkę tutaj domknąć. Tak jak tutaj mam na 70 mm wykonane zdjęcie, to jest praktycznie ten sam kadr, ten sam kierunek kadru, jedynie wydłużona ogniskowa. Spójrzcie, chmury dalej, one tutaj prezentują swój cudowny, dramatyczny klimat. Uzyskaliśmy troszkę tutaj rozmycia tego pierwszego planu, co wprowadza dodatkową głębię dla tego zdjęcia. Jest widoczna przestrzeń oraz po prostu te elementy tutaj, te drzewa, one nie są takie maleńkie. Ta linia horyzontu nie jest strasznie mała. Taki kadr jest troszeczkę kadrem ciaśniejszym, ale zarazem jest pełniejszym, nic w nim nie rozprasza. Moi drodzy, takim innym bardzo ważnym elementem jest także to, by nie fotografować razem z kierunkiem padania światła. Gdy światło pada nam na powiedzmy budynek czy na drzewa i pada nam praktycznie z naszego poziomu, zza naszych pleców, zdjęcie jest takie trochę płaskie. No tutaj zobaczcie, mamy bardzo mało światło cienia. Jedynie tutaj troszeczkę się maluje coś tutaj pod dachem, ale no zdjęcie jest troszkę płaskie, nie ma tej takiej potrzebnej przestrzeni. Kochani, natomiast gdy sfotografujemy tak, że światełko pada nam gdzieś delikatnie z boku, może to być za naszymi plecami, ale żeby to było z boku, powiedzmy pod kątem 45 stopni, i gdy zaczyna nam się malować już ten cały światłocień, czy to na ziemi, czy to na budynku, czy to na samych drzewach, tworzy nam przecudowną dramaturgię. To światło, właśnie ono maluje nasze zdjęcia, do czego mamy nazwę przecież fotografia. Ta definicja jest to fotografika z greki malowanie światłem. Pamiętajcie, starajcie się właśnie nie fotografować razem ze światłem, tylko niekiedy pod światło, czy wykorzystując światło boczne, które będzie nam rzucało piękne, cudowne cienie. Innym aspektem jest nie zabieranie ze sobą statywu. No, nie chce się go nosić, ciężkie tałatajstwo, duże, niewygodne. Jednakże, gdy zabieramy ze sobą statyw, to pamiętajcie, że możemy w każdej chwili wyciągnąć filtr ND i zrobić zdjęcie chociażby na długich czasach, nawet za dnia, tworząc całkowicie inną dynamikę i inny wyraz naszego zdjęcia. Statyw stabilizuje nam zdjęcia i zawsze warto go ze sobą mieć. Ileż razy to zrobiliśmy zdjęcie po prostu z ręki. No wiadomo, mamy ładne oświetlenie, jest jasno w ciągu dnia. Wydaje się, że ten statyw jest niepotrzebny. Po co to go targać ze sobą? Kochani, no a nuż widelec. Gdy mamy tutaj, akurat był duży wiatr w wypadku tego zdjęcia. Był duży wiatr, czego za bardzo nie widać, nie to, że te zboża tutaj są z tymi trawami delikatnie położone, ale nie widać tej dynamiki, tak samo po drzewach. Chmury dość szybko przechodziły. No i cóż, gdy będziemy chcieli użyć filtra ND dla rozmycia, dla pokazania tej dynamiki. Tak chociażby jak wykonałem zdjęcie tutaj. Zdjęcie bardziej artystyczne, ale jak widzicie, chmury już mamy rozmyte. Wszystko, co było w ruchu, także jest rozmyte. Jedynie elementy statyczne są elementami nieporuszonymi. Ale to tylko dzięki temu, że wykorzystałem do zrobienia zdjęcia statyw. Gdybym nie miał statywu, nie byłoby szans, żeby taką fotografię wykonać. Innym moim dzisiejszym tipem jest to, byście zawsze używali filtrów polaryzacyjnych. Kochani, co nam daje filtr polaryzacyjny? Filtr polaryzacyjny niweluje nam wszelakiego rodzaju odblaski, także te w pyłach i kroplach wody zawieszonych w powietrzu, dzięki czemu zdjęcie nabiera lepszego wyrazu. Kolory są piękniejsze. Niwelujemy też odblaski, rozmycia światła w wodzie, od dachów, od ścian budynków, co także polepsza naszą fotografię, poprawia barwy i zdjęcia są po prostu wiele przyjemniejsze. Tak jak mówiłem, filtr polaryzacyjny umożliwia nam niwelowanie odblasków, poprawia także barwy. Kochani, no spójrzcie tutaj, tutaj mamy troszeczkę takich odblasków delikatnych. No niestety tutaj, kiedy nagrywałem, akurat dzisiaj nagrywałem dla Was te materiały i robiłem zdjęcia, kochani, to słoneczko było dosyć mocno zblurowane. Ale w każdym razie mamy tutaj widoczny odblask słońca na tym dachu. Także niebo jest takie, no jest troszeczkę bardziej przymglone, choć te chmury były tak dramatyczne, że one same w sobie robiły robotę. Jednakże, gdy użyjemy filtra polaryzacyjnego, to zobaczcie, mamy już tutaj zniwelowany ten odblask światła zniwelowany z tego dachu. Kolory są cieplejsze, są bardziej żywe, bardziej nasycone, jednakże wciąż delikatne. Natomiast samo powietrze jest mocniej spolaryzowane, dzięki czemu ta dramaturgia chmur jest jeszcze lepiej, jest bardziej widoczna. Niby trzy proste sprawy. Filtr polaryzacyjny, używanie dłuższej ogniskowej i używanie statywu. A jednak bardzo to polepszy wasze zdjęcia. Pamiętajcie o tym. Tak samo pamiętajcie, że jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy albo po prostu jeszcze nie subskrybujecie kanału Skrawki Puszczy, to gorąco Was zapraszam do subskrypcji oraz dania tej łapki w górę, ponieważ to bardzo, bardzo motywuje. Trzymajcie się, kochani. Do następnego. Hej!